Puk, puk, razem wszystko jesteśmy w stanie. Męskie granie, po latach spotkanie. Razem lepsze jest nawet spanie. Wyjdź do ludzi, bo jak nie, przyjdzie potwór i cię zje. Nie bądź jak zamknięte drzwi. Puk, puk, honasz żywy.
Jak się człowiek nadźwiga, napracuje, nagimnastykuje, to mu się Tatry należą.
Należały się nam te Tatry. Należały.
Tatry się należą.
Weekend w Canal Plus Premium. W piątek o dwudziestej czterdzieści pięć Dziewięciu facetów odcinek drugi, w sobotę o dwudziestej pierwszej Wieloryb, a w niedzielę o dwudziestej pierwszej Sam i Kate. Weekend w Canal Plus Premium.